Część specjału.
Tak, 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 tak. Więc teraz mam nadzieję, że nie zginę na początku.
No kurde. Fajnie by było.
No, ogólnie to mamy szesnaście procent. W sensie jakie?
Z tego po-
Nie szesnaście procent. A nie, też mam szesnaście procent, a przed chwilą było szesnaście sekund nagrywania.
To ile?
Więc nieźle. Ej, dawaj, bo zaraz będzie trójka. Jak teraz dasz.
Dobra.
A może to jest jakiś wilczek?
Em, mam dla was dwa żarty.
A jest jakiś... Poczekaj, jest może jakiś wilczek, jaki chciałby mnie zabić znowu?
Nie, no dobra. Mam dla was trzy żarty, nie?
No dobra.
Słuchajcie tego. Pierwszy. Ile pielęgniarka pije kaw dziennie? Nie wiecie? Dobra. To już wam mówię. Trzy kawki.
<laughs> Czy ktoś to zrozumiał, bo ja tak. Ale to jest ciężkie do zrozumienia.
No.
Dosyć. To po co robić ciężkie?
Dobra. To piszcie w komentarzach, a teraz drugi.
Jak tu wilk wpadł?
Dlaczego beton... Kurde, uważaj. Dlaczego beton pracuje? Nie wiecie też. Dobra.
Hmm.
To mówię. Bo go wylali.
<laughs> Ja też to zrozumiałem. <laughs> Ktoś to jest... Ja nie wiem, musicie mieć...
Innym kolegą. I jeszcze z innym kolegą. Nie wiem.
Dobra, ja teraz otwieram skrzynię.
Ale... Ale...
Tomek!
Ale słyszeliśmy.
Tomek!
Pan pierwszy pierwszy chyba może ode mnie.
Tomek!
A dobra. Antek, nie! Nie chyba ode mnie odbierze! Przepraszam widzowie, to są jakieś leciutkie nieporozumienia.
Nie wierzę, nie wierzę.
Nie! Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, kurde. Módlcie się do Antka, żeby w końcu żył.
Ale Tomek, y, blisko, blisko mojej śmierci y, jest to, toaleta, no i y, ogród.
I chociaż przetrwał jedną noc.
Farma.
Git. Ale to nic nie zmienia.
To może tam coś będzie, nie? Nie no, widzowie, szczerze mocne. Tak szczerze, każda część zaczyna się tak samo i widzowie pewnie tego nie będą oglądali, dlatego, bo sądzą, e, to wszystkie to są te same części. Tomek,
No.
na serio, widzowie pewnie tego nie będą chcieli oglądać, bo powiedzą, e, wszystkie to są te same części.
O.
Widzowie to naprawdę nie są te same części.
No ale wiadomo, że to nie są te same części.
A, bo w sumie piszę y, część pierwsza, część druga i część trzecia.
Dobra, gramy kolejną rundę.
Kolejna runda, dobra widzowie. Os, to jest taka finałowa runda.
Final rund.
Final rund. Dokładnie. Więc zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Widzowie, postaram się nie zginąć na początku, okej?
Mm. Siemano, dzisiaj jesteśmy na odcinku o Antka i niech Kuba odbierze ode mnie telefon.
Poczekajcie chwilę. Dobra. Zaraz Kuba odbierze od Dawida.
Dobra, już wróciliśmy, a za ten czas, kiedy ty szedłeś i mówiłeś to Kubie, ja, żeby zapowiadałeś ognisko na trzeci level.
Bla, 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 bla.
I może lepiej, żebyś był w bazie, bo ja się boję, że zginiesz.
Poczekaj, bo ja idę do domku, gdzie czeka na mnie wilczek.
Nie, ty idziesz ciągle za mną.
Ej, bo widzę drugi domek.
Kumasz?
Tam jest wilk? Nie, nie ma wilka przecież.
Ja idę do ciebie, bo ja się boję, że ty znowu zginiesz.
To chodź, Tomek.
A ja ciebie boję, nie mam zamiaru leczyć. Dziękuję bardzo, że mogłem się wypowiedzieć.
Chodź.
Poczekaj.
Dawaj szybko.
Nie, wracaj do ogniska.
Czemu? Dobra, to ja otwieram.
No nie! Nie, no i panowie, kolejna trzecia część. I Antek znowu zginął.
Tam na serio jest wilk!
Dziękuję bardzo.
Tam jest wilk!
Jezu, kto by się spodziewał?
<laughs> Daję sprinta, uciekam. Brrr, nie zginąłem jeszcze.
Kurde, widzę ciebie, chodź tu. O mój Boże, Antek nie zginął, słuchajcie, nowina.
Chodź, idziemy go zabić. Mhm.
Ja już byłem w tym drugim domu. No teraz robimy wymianę do. Ja idę do tego. I nawet tego wilka się nie starał zabijać.
Dobra, otwieram, stój, otwieram. Bandaż! Bandaż! Tomek, i ty na serio przez te wszystkie dni nie umiałeś zdobyć bandaża? Co?
Super! Zaczynamy super dzień, bo mamy bandaż. Juhu.
I on nie mógł zdobyć tego bandaża.
Ale to nie moja wina, że kurde ten bandaż się respi w złym momencie.
Ej, Tomek, bo tu jest mnóstwo tych krzeseł.
Czy... No to zbieraj.
Mam re- a, y, amo i...
Czy to
Mam amo i rewolwer.
A ja to jeszcze nie byłem.
Mam amo i rewolwer.
Okej. A ja mam tutaj...
Uciekam na spra- spraj- na sprajcie.
Co?
<laughs> Uciekam na sprajcie.
Nice, kurde, on... Słuchajcie tej, tej historii, nie? Ty wypił Sprite'a i ucieka na Sprite'cie.
<laughs> No, no, na butelce.
Ten Sprite, ten Sprite działa jak miotła, nie? Jak ta latająca miotła od wiedźmy, tylko że on lata na Sprite'cie.
<laughs>
Słuchajcie, jak oceniacie to, jak Antek lata na Sprite'cie? Ja, moja ocenka dziesięć na dziesięć.
No bo... Ja wiem, co stworzyć. No kurde!
Pierwszy jest.
Stworzył to pierwszy.
Hm. Hm.
Nie, czy ty zbudowałeś bunny trap?
Nie. <laughs>
Przyznamy się.
No nie. Mm-hmm.
Przyznam.
No przesuń się.
Jak ty żeś zbudował to?
No nie, nie chciałem tutaj, chciałem tutaj, ale nie poszedłem do przodu.
Nie wiem jak, ale... No to kurde, czemu żeś nie podszedł?
Nie wiem, ale mamy dopiero drugi dzień.
No, a my już mamy dwa łóżka.
Właśnie jest problem, bo już jest dziesiąta minuta filmu.
<clears throat> Trudno to tam.
Ej, widzowie, ale patrzcie, macie trzy filmy i w jednym filmie macie dwa filmy, więc patrzcie. Patrzcie, jeszcze jakich gości mamy na tym kanale.
Widzicie? Widzicie? Kurde, ja jestem special move, no. Ja jestem najlepszym gościem.
To jest żartowniś.
A jeśli wierzę.
I ja na niego mówię, ja na niego mówię Nexter.
Kto ci uwierzył, że... Nexter.
No Nexter jesteś. I dla mnie jesteś też Loczek.
Loczek, bo mam loczki, panowie.
Tomek to jest Nexterowy Loczek.
O kurde! Dobra. Kurde, jakim cudem ja żyję?
Nie! Error kod mam.
Nie, ale będziesz mógł dołączyć.
Serio?
No.
A faktycznie. A co jeżeli w przerwie teraz film? Może ja zakończę teraz.
Nie.
A jak mi zepsujesz cały film?
Nie, zakończymy na dwudziestej minucie.
Te, bo ja muszę nacisnąć drugi raz, to połącz ponownie.
Film.
Tomek...
No.
O, wczytuję, tak, wczytuję! Widzowie, jak widzicie, no to komplikacje się stały. A teraz żyłem nawet.
Jak? Nie możesz dołączyć?
Nie.
To co się stało?
I naprawdę nie mogę dołączyć.
Czemu nie wyskoczył ci komunikat?
Nie.
A co?
No nic mi nie wyskoczyło.
No, czyli ci nie wyskoczył komunikat.
No nie wyskoczył mi.
No to... To słabo.
Dobra, widzowie, no to po prostu chyba to był specjal najwyżej. Ja jeszcze dzisiaj wrzucę jakiś film, ale to wieczorem.
Beze mnie?
Więc...
Nie no, nie. To jest trzecia część, a będą cztery. Okej.
Okej, to jest trzecia część, widzowie. Nara.
Ale czwarta będzie wieczorem.
Właśnie.